Witajcie, z tej strony Damian. Dzisiaj razem ze mną obejrzycie Volkswagena Passata, ale zanim obejrzymy to autko, to oczywiście zapraszam Was na naszą facebookową grupę. Link do tej grupy będziecie mieli w opisie filmu, także klikajcie, dołączajcie, kanał subskrybujcie, filmy lajkujcie, naprawdę będę wdzięczny. E, tytułem wstępu to tyle, a co do samochodu. Samochód Volkswagen Passat, rok produkcji, dwa, rok produkcji, przepraszam, dwa tysiące dwunasty, jak większość Passatów na naszych drogach, jednostka diesla dwa zero T D I o mocy stu siedemdziesięciu koni, połączone z automatyczną skrzynią biegów. Napęd tylko na jedną oś. Autko sprowadzone ze Szwecji, kolor czerwony. Tutaj można by było dużo dyskutować. Jednym się bardzo podoba, innym się nie podoba. Ja tego tematu nie poruszam, jest to kwestia gustu. E, autko, e, wizualnie prezentuje się jak najbardziej w porządku, jak na wiek i przebieg. Przebieg za chwilę Wam powiem. Tutaj mamy dodatkową grzałkę. Możemy sobie zimą fajnie dogrzać. Na masce, jak i na zderzaku jest widocznych kilkanaście odprysków od kamyczków. Jest to zupełnie przy tym przebiegu naturalne. Mamy z przodu mamy czujniki parkowania, mamy światła przeciwmgielne. E, auto jeszcze stoi na letnich oponach, ale będziemy do niego zakładać e, zimowe opony, też są w zestawie. Same opony, nie felgi, to będą e, na tych felgach będzie zima, są to felgi siedemnastki. Fajnie to wygląda, czerwony z chromem, spoko połączenie i takie ciemniejsze felgi. Może się podobać, jak najbardziej. Tutaj nie ma jakichś wgnieceń, rys. Naprawdę jest to w dobrej kondycji. Z tyłu mamy czujniki parkowania, mamy też kamerę cofania. Opony letnie jeszcze są w porządku, zimowe też jak najbardziej. Przyszły właściciel nie będzie się musiał tym martwić. Eee, co bym tutaj zrobił ja? Ja gdybym go kupił, bo rozrząd tam był robiony na około dwieście tysięcy, eee, ja bym sobie teraz na spokojnie wymienił rozrząd, zrobił serwis olejowy, wymienił też olej w skrzyni i tak naprawdę można jeździć.
Środek wygląda naprawdę sympatycznie. Nie jest poprzecierane, tutaj nic nie ma dziur. Chyba tylko gdzieś tam z tyłu coś malutkiego. Postaram się to znaleźć. Z tyłu mamy izofiksy, mamy też podłokietnik. Tutaj mamy nawiewy. To było z tej strony? Nie, to było chyba z tamtej. Oj, nie domknęły się drzwi. Chodźcie, zobaczymy, jak wygląda bagażnik. Niestety rolety bagażnika nie dostaliśmy. Tutaj mamy już zestaw naprawczy, nie ma dojazdówki. Mamy też hak. Chodźcie z drugiej strony, z tyłu. O, tutaj widzicie? Nie, to mi się wydawało. Nie, nic nie ma, jest ok. Fotel kierowcy. Elektryczne szyby, elektryczne lusterka, lusterka podgrzewane. Fotel jest półelektryczny, że tak powiem. Tutaj oparcie sobie i lędźwia elektrycznie. Góra i góra, dół i przód, tył robimy sobie ręcznie. Chodźcie. O, mamy dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Co mamy w środku? W środku mamy skórzaną kierownicę, jest to wielofunkcyjna kierownica. Mamy tempomat, mamy podgrzewane fotele z przodu. Uruchamiamy sobie tutaj, jest przycisk do, do uciekło mi słowo, do czujników parkowania. No i tak to wygląda.
Oczywiście menu w języku polskim. Ja ten samochód oceniam jak na wiek, przebieg, naprawdę pozytywnie. Także z mojej strony to wszystko. Ja Ciebie zapraszam na jazdę próbną, na oględziny i miejmy nadzieję, że do zobaczenia. Dzięki.